Witam w kolejnej części filmów, co oznaczają ciągle powtarzające się liczby, które widzę na zegarku. I bardzo często pytacie mnie o godzinę 21:37. Jedni łączą ją ze śmiercią Jana Pawła II. Ja oczywiście pokażę Wam, że dwójeczka to cykl trwania w Waszym życiu, jedynka skup się na sobie, czyli to, co trwa, skończy się sukcesem, trójeczka to, co się zakończyło, zakończy się spełnieniem marzenia, bo jest 3 i 7. Jest to jedna z moich ulubionych liczb, dlatego że w tym momencie pokazuje mi, że i to, co trwa, zakończy się jedynką, czyli sukcesem, i to, co się skończyło, spełni moje marzenia, więc zostaje mi co zrobić? Zostaje mi tylko i wyłącznie ułożyć sobie listę marzeń i o tym mówię w tych filmach, które po prostu będą przed Wami, jeżeli chodzi o datę Waszych urodzin. Są jeszcze liczby poranne, takie jak na przykład 3:03. Przypisuje się jej różne znaczenie. Ja pomijam aspekt religijny, bo jedni są religijni, inni nie. I ludzie i religijni, i niereligijni widzą tą samą godzinę. Więc osoba religijna będzie ją interpretowała inaczej, a osoba niereligijna będzie ją interpretowała inaczej. Ale ono znaczy dokładnie to samo, czyli zakończ pewne sprawy. Jest to informacja, abyście zakończyli pewne sprawy i abyście przed snem nie rozkminiali tych spraw, tylko przed snem stworzyli sobie drogę obfitości i skupili się na tym, abyście nauczyli się świadomie kreować swoją rzeczywistość. Ta liczba jest połączona z osobą, tutaj jeżeli chodzi o świat religii, czyli Jezusem, który uczył ludzi świadomej kreacji, uczył ludzi siły, jaką mamy w sobie. Mówił nam o reinkarnacji, pokazywał nam siłę ducha, pokazywał nam siłę naszego umysłu i nie stworzył żadnej religii. To są bajki wymyślone na soborach. On ostrzegał wręcz przed religią, która będzie wypaczała jego słowa. Godzina 4:44, czyli godzina obserwacji swojego życia. Usiądź i poobserwuj swoje życie. Zobacz, czy wszystko widzisz, czy naprawdę widzisz ze wszystkich aspektów swoje życie. Czy nie zamknęłeś się w jakiejś świadomości religijnej, tradycji, konserwatyzmu świadomościowego. Czwórka to liczba obserwacji. Jeżeli mówimy o trzech czy czterech czwórkach, to w tym momencie oznacza to, żebyście we wszystkich sprawach, które toczą się w waszym życiu, na polu na przykład miłości, zawodowym, na polu samorealizacji, samospełnienia, na polu odpoczynku czy dbania o swoje zdrowie, abyście zmienili swoje zachowanie, usiedli, nie podejmowali decyzji, tylko zobaczyli, czy myślicie tak zwanym globusem, czyli całym światem, w którym żyjecie, czy skupiliście się na jakiejś religii, na jakimś mieście, na jakimś kraju, czy na jakimś państwie. Czyli zawężyli sobie kompletnie drogę swojej świadomości do, powiedzmy, do jednej strefy religijno-ekonomiczno-społecznej. Więc czwórka zmusza was do tego, żebyście spojrzeli na siebie inaczej, na swoje życie. Piątka, 5:55. Bądźcie asertywną osobą, która wciela w czyn decyzję na polu pracy, polu miłości, polu odpoczynku czy polu samorealizacji. Więc jest to godzina asertywności, zmusza was do podjęcia takiej decyzji.
O szóstkach mówiłem w innym filmie, w filmie o dacie urodzin, więc tam liczbę 666 przedstawiłem w tamtym filmie. Siódemeczki, 7:17, piękna godzina, spełniajcie swoje marzenia natychmiast, kiedy widzicie 7:17, 17:17, lista marzeń musi być w miejscu, w którym często widzicie albo w waszej głowie i natychmiast myślicie o swoim marzeniu. Ósemeczki. Pamiętaj, że żyjesz wiecznie, więc nie zamykaj się w jakimś światopoglądzie religijnym, w światopoglądzie jakimś ekonomicznym, politycznym, czyli jeżeli powiedzmy ktoś jest katolikiem za jakąś tam partią polityczną i ciągle widzi 18:18, no to wszechświat mu mówi: odpuść, odpręż, weź, zobacz, że ten świat składa się z wielu partii, z wielu religii i zacznij widzieć świat taki, jak został stworzony, czyli poprzez globus, zakręć nim i zobacz, że nie masz świadomości ludzi z Azji, z Afryki, z Ameryki i tak dalej, ludzi innej świadomości religijnej, czy politycznej, czy ekonomicznej, a uważasz, że twoja jest ta jedyna, właściwa, najbardziej wartościowa i o nią się spierasz, o nią się kłócisz. Czyli ósemka przywraca was do życia wiecznego. No i oczywiście dziewiątki, zamknięcie cyklu karmicznego, czyli pomyślcie o sprawach, które zamknęliście i o tak zwanej wartości. Jeżeli na przykład wybaczyliście komuś, poczuliście ulgę, no to pojawi się dziewiątka, że dokonaliście tego, albo że najwyższy czas to zrobić, czyli jeżeli widzicie 19:19, no to oznacza, że macie do zrobienia dwie wartości, które decydują o waszym jestestwie, więc nauczcie się tutaj wartości karmicznych, zamknijcie te wydarzenia. Sprawdźcie sobie, które wydarzenia cykliczne się powtarzają w waszym życiu i one mają was doprowadzić do wartości. Czyli jeżeli cyklicznie macie te same wydarzenia, więc musicie zachować się inaczej i na przykład odpuścić, wybaczyć, zaakceptować, zrozumieć, czyli odrobić wartość, która jest połączona z waszą karmą, bo jest jedynka z przodu. Więc tak można interpretować te godziny i w ten sposób można sobie wytłumaczyć wszystko i zrozumieć znaki od Wszechświata.